Dzień dobry, dzień dobry. Gran Canaria, dzień trzeci. Budzimy się w naszej fince, ekofince, czyli takim domku, schronisku, w którym wszystko jest ekologiczne, w którym mają swoje uprawy, swoje jedzonko i tak dalej. Wczoraj nie nagrałyśmy za dużo, bo przyszliśmy, dostałyśmy obiad, byłyśmy tak głodne i przemarznięte, że go zjadłyśmy zaraz i jeszcze siedziałyśmy do północy. Poznałyśmy super ludzi, z którymi dzisiaj jedziemy na wycieczkę na południe i zachód, także zobaczymy. A teraz trochę finki, bo jest przepiękna i widok jest przepiękny.
Except that we were late this morning, but except that everything is perfect. <laughs>
Jesteśmy na punkcie widokowym i jest bardzo ładny widok. Się nazywa. <laughs> I tutaj można zobaczyć też, jakie konstelacje się układają na niebie, bo tutaj po prostu jest taki punkt do oglądania gwiazd.
Dzisiaj podróżujemy autkiem. Dzisiaj nas wiozą koledzy z Francji, których poznaliśmy wczoraj I jesteśmy nad... Wczoraj w Fince. <laughs> I jesteśmy nad kanionem. Pokaż się.
Jest kanion, jesteśmy my.
Jest kanion, jesteśmy my. Podpisałyśmy się właśnie tutaj na... Nie wiem na czym, to jest jakaś kartka taka z podpisami. Jest super. Jest ciepełko dzisiaj. Dotarłyśmy do Maspalomas. Jesteśmy na piasku z Sahary.
<laughs> Nice.
Dotarłyśmy na wydmę.
Pokąpałyśmy się w morzu, w oceanie.
Jemy orzeszki z piachem. Pycha!
Pycha.
Mamy dobry widok.
No,
Jimmy, won't you please come home? The grass is green and the buffaloes roam. Come see Jimmy, your Uncle Jim, and your Auntie Jim, and your cousin Jim. Come home, Jimmy, 'cause you need a bath, and your Grandpa Jimmy is still gone die.
Ola.
Pokąpane dwa razy, wymęczone, pożegnane i teraz szukamy busa.
Bardzo. No, nasi francuscy koledzy z hostelu zostali pożegnani, byli bardzo super i nam zrobili dzisiaj super tripa autem cały dzień. I chłopaki, jak nas oglądacie, Thomas i Jordan, to pozdrawiamy bardzo serdecznie. Wycieczka z wami dzisiaj była superowa. Buziaki. Czekamy na busa. Mamy nadzieję, że przyjedzie.
Musi.
Musi. To był...
Wszystko dzisiaj dobrze idzie, więc dobra passa, lecimy.
Tak, dzisiaj wszystko bardzo, bardzo dobrze idzie. Ja nagram, jak robisz BeReala. I BeReal. <laughs>
Nie, chujowy.
Jeszcze raz.
Ładny. Przyjechał nasz autobus, więc jedziemy do Las Palmas i te autobusy to są w ogóle takie, nie wiem, one mają dla mnie taki turecki styl, bo one są takie świecące i leci muzyka w nich i w ogóle jest jakaś, są takie dziwne w porównaniu z tymi autobusami w Barcelonie, nie?
Nie widać.
Takie turystyczne są.
Może.
Jesteśmy po zakupach w lokalnym Dino, mamy żarcia na dzisiaj, na jutro i mamy banana z Gran Canarii. W końcu mój cel został osiągnięty, mam banana. Bo podobno to są pyszne banany i ja strasznie chciałam tych bananów spróbować. Jest tu jakieś 150 odmian bananów i są banany na przykład o smaku jabłka, ale to nie jest chyba zwykły, bo jest Dino, ale zaraz zrobię test, czy ten banan jest dobrym bananem. <laughs> Także cel zrealizowany.
Zobaczymy. Jesteśmy teraz w trzeciej lokalizacji, czyli w cudownym guest house. Jest niesamowicie, jest cichutko, czysto, pięknie.
Jest lodówka.
I teraz przechodzimy do testu nowego kremiku z aloesu Made in Gran Canaria, kupionego w Super Dino za 98 centów. Zobaczymy, jak
A później będziemy testować ten krem. Trzy smaki.
ten już przetestowany.
To 3 euro. Z Dino.
Super Dino.
Dobrze, dostajemy dużo wiadomości od was, że chcecie test kremu, także przechodzimy do testu kremu Super Dino. Jeszcze raz pokażę markę tutaj.
Uuu, zielony.
O.
Ciekawe. Myślałam, że będzie biały w sumie.
Powąchaj.
Taki jest. Taką ma konsystencję. Bardzo fajny. Taki. Serio, jak otwieracie takie maseczki do twarzy, to jest taka maź w środku. I to jest ta maź. I jest super. Ślicznie pachnie.
No. Faktycznie, ale nie pachnie aloesem tak.
Nie.
Takim...
Pachnie kremem.
Ale takim ładnym kremem. Takim nie za 95 centów.
Pachnie ładnym kremem. 98.
Sorry.
No, pachnie takim za 90.
Ej, fajne, fajne. Bo dzisiaj ogólnie to nas spaliło, przewiało. Wczoraj nas przemroziło po twarzy. I uznałyśmy, że kupmy sobie krem.
Fajny jest.
Podoba mi się.
Poleciłabyś swojej koleżance?
Tak. Nadia. Polecam.
<laughs> O, dziękuję, dziękuję.
Trzymaj. Oj, trochę mnie piecze.
Dziękuję, dziękuję. No mnie też, ale bo mamy suchą buzię.
Nie wiem. Co on ma?
<laughs> Aloes.
A jaki skład?
Kraba. O, no, szczypie mnie też szczypie. Taka ciepła mam.
Jeszcze w oczy znowu. Czemu to w oczy?
Czemu mam suche oczy?